Siemandero, tu znowu ja, Krystieniu Mixel. A to jest druga część mojej budowli na wydziwianie miksowe. Znaczy wyzwanie miksowe. To jest jedno i to samo. Ojej. Ogólnie zwolniłem tego Hugiego. Znalazłem sobie nowego trzymacza kamery, który myślałem, że się będzie lepiej spisywać niż to, bo na początku ładnie trzyma, a teraz to co? Będzie przewalał, tak? Jest nim Bernard. O, teraz dobrze trzyma. O, mam jeszcze Bugli. Bugli. To jest Bugli. Kupiłem ich. Dzisiaj przyszli. No i będziemy budować, no. A powiedzieć co, po prostu te klocki przesunę. Nie chcę zbytnio majstrować z tym Burnardem, bo to może się źle skończyć. Na przykład teraz to już za wysoko trzyma. No. Dobra, nabierze wprawy. Też nie będzie miał kiedy, bo to <laughs> jest ostatni odcinek, w którym, albo przedostatni, w którym jest kamerzystą, a więc... Trudno. Może w nowej robocie go nauczę. Dobra, i czyżby to było już wszystko? Tak, już jest wszystko. Włosy się tutaj zjawiły. Jemu tu wygodnie tak było trzymać, więc postaram się, żeby... O, ojojoj, ojojoj. Och, perfekto. Ogólnie będzie behind the scenes z tego, jak próbuję tego Hugiego zmusić do trzymania tej kamery. To są nasze nogi, tyle progresu zrobiliśmy, Dobra, zatrudniłem kolejnego figlarza, Bugliego. On będzie podtrzymywać kamery z tyłu, a Bernard będzie tutaj kąty będzie robił. Zobaczymy, jak to wyjdzie. I co? I co? I gówno. Jakieś ty Bernardowi się te ręce krótsze zrobiły, czy co? No ja... No jeszcze ten figlarz spadł.
Oj, teraz to się trzyma nagle, tak? No dobra. Więc... Ups, ups, ups. Tyle zrobiliśmy progresu na razie i będziemy kontynuować budowę. Musimy tu jakiś tułów wykombinować. Moglibyśmy z tego, ale to jest trochę przykrótkie. Chociaż... Och, voila. Tak chyba smoki nie mają tułowiów. Ale dobra to. Czekajcie, wiecie co? Bo chciałem ten ogon mieć. Więc musimy już podstawę na niego tutaj zrobić. Nie ma już tych plate'ów 2 na 1. Mam jeden, więc tu go montuję. Tu trzeba coś jeszcze dać i... Czekaj, powinno być tak. Wtedy dopiero. Czy jak? Chwila, moment. No coś tu trzeba wykombinować, no. Mógłbym teoretycznie zrobić takie coś. Już to by na skrzydła, chociaż mam przecież skrzydła Flera i to takie są skrzydła, że już nic nie domontujesz do nich, a więc będzie tak, będzie tak. Okej, dobra. Nice, nice. I teraz będziemy mogli mu zrobić łogonek. Więc zbieram wszystkie tutaj, które mam. Czekaj, może na kulce go zrobimy. Jakby początek na kulce, początek na kulce. O tak, o tak, o. Tu będzie wręcz fenomenalne. Tylko że tu by wtedy musiało być to. Ale tu po prostu zrobimy taki gruby ogon, jak na przykład mają ten Max Flexersów ma. Taki gruby ogon zrobimy. To będzie nawet ciekawszy niż taki cienki w cholerę długi. Dobra. Teraz pytanie, tutaj zamontować? Może tu zamontuję, co?
I nie mów tam mnie, że już się to skończyli. Bo jak się skończyli, to ja się wnerwię. No skończyli się, no. <laughs> Bre. Skończyło już się nam te zawiasy strzelające. Już się nam skończyły. Jedyne, co mogę zrobić, to tutaj dać. No ale to tak nie wyjdzie, no bo ja chcę tutaj jakoś tak to zamontować, żeby było dobrze, no żeby był ogon fajny. Więc nie chciałem tego robić, ale musimy na początek zamontować czarny. O. I tutaj dać to. I tu wtedy będziemy mogli dać to. Miałem w planach, żeby tutaj dać taki szary, żeby to weszło w taki szary, ale <laughs> taki klocek nie istnieje, taki o 2 na 1 w poprzek z tym dzyndzlem. Znaczy z dzyndzlem, ale jakby na odwrót, żeby ten dzyndzel pasował do tamtego. Chyba wiecie, o co chodzi, nie? No i dobra, już chyba tu więcej nic nie wykombinuję. Czy wykombinuję? Nie no, wykombinuję. Bo można to by było zrobić tak, ale też... Ej, no patrzcie. Ło. Dobra, to ja tak robię. Tylko zamontuję to na dole. Na dolu. Dobra. I teraz musimy... Wydaje mi się, że ten Max tutaj nie będzie mieć jakiejś wybitnej stabilności. Niestety. Ale to tam trudno się mówi. Oj, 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 Bernard, Bernard, proszę nie rób mi tego. Dziękuję ci bardzo. Kurde, mogę zrobić takie o coś, ale czy to będzie fajne? Czy to jest fajne, widzowie? Chyba nie, to lepiej by się na ogon nadawało. Lepiej by się na ogon nadawało. O tym trzeba pomyśleć.
Tutaj chciałem dać takie coś, ale wtedy by musiało być tutaj takie wystające. I tu bym mógł coś wsadzić niby, ale nie wyglądałoby to za dobrze. Zresztą możemy tu nawet się o tym przekonać. No spójrzcie na to. Czy wam się to podoba? No nie podoba wam się to. Czy, ja nie wiem, czy wam się to podoba, ale mnie się nie podoba. Tylko teraz... Zaraz, miałem tu... A, z tego miałem zrobić, dobra. Chciałem się zastanawiać już, czy użyć jasniejszego, czy ciemniejszego niebieskiego na ten ogon, w sensie takich klocków. <laughs> Sobie przypomniałem, że nie tak miało być. Tutaj natomiast trzeba zrobić... To ogon zrobimy mu jasny, nie? Jak już jest jasny, to będzie jasny do końca. I kurde, gdzie jestem? O kurde, ogon z tego by zrobić, by było fajnie. Przecież Flair już ma taki, to ma oryginalny by było. I gdzie jest drugi taki? Nie ma. Wiem, że na pewno jest taki, więc można by było ewentualnie zastosować mieszankę, ale... Czy ja chcę robić mieszankę? Są dwa takie, są dwa takie. Więc mogę mieszanki uniknąć. No kurde, no już jak był taki ciemno, jasny od początku, to chciałem go już jasnego do końca zrobić, ale dobra. Będzie ciemny. I dobra, tu coś trzeba wstawić. Mam pomysł, żeby tutaj wstawić taką ło. No to może z przodu też takie coś wstawię. O. I tu jeszcze dam tak, o. Ty, no i fajnie to się prezentuje, not gonna lie. I dobra, i chciałbym wykorzystać ten tu patent śmieszny, jaki miałem wcześniej, czyli ten, żeby na ogonie miał to ło. Tylko ciekawo, jak ja to zrobię.
Mógłbym to zrobić, że dzyndzel. Dzyndzla i tak wezmę, bo dosłownie do niczego się nie przyda. Oprócz, żeby tutaj go zamontować, nie? Więc dobra, mam. Oj, oj, oj! Dobra. Okej, okej. I co, jak? Ty, no nie wiem. Bernard znowu spipkolił robotę, ale już niedużo zostało na dzisiaj, więc z kamerą w rękach myślę, że to dokończę. Dodałem tutaj tak, żeby się to trzymało lepiej. Trochę go przewala do tyłu, niestety. Ale to może jakoś znajdziemy rozwiązanie, nie wiem, to się okaże. Tak, mam tu jeszcze pomysł. Czekaj, ta. O, żeby... Patrzcie, jeszcze tutaj zamontuję. I tutaj dam. O, musi u góry być, musi tak do góry być, to wtedy się nie przewala. Ale tak będzie się źle pracować. Zwłaszcza jak jest na ten, jak ma się telefon w rękach. Więc musimy coś tu wykombinować. Chciałbym właśnie zrobić to z tym, tylko tak, żeby to było tak fajno, nie? Wiecie, o co chodzi. Na przykład jak tak to zrobię, to to chyba dobrze nie będzie wyglądać. W sumie to fajnie wygląda, jako taki pazur. Tylko to jest jakby taki extension, więc bardzo taki jakby mechaniczny. Bardziej by naturalnie wyglądało tak. Ale z tym extension byłoby bardziej praktyczne i chyba lepiej wygląda. Nie wiem, chyba ten extension wezmę, wiecie. Jak to teraz wygląda. Teraz szybko bez. Nie no, chyba z, wiecie, ja to zamontuję z extensionem.
No dobra, i co ja tu mogę jeszcze zrobić? No to nic, no. Ewentualnie tu bym coś przymocował, żeby było lepiej. Chociaż tu dużo nie zmieni. Spójrzcie, dużo to nie zmieni, no. Nawet już chyba nie mam tych takich zwykłych, więc jak tutaj bym zamontował ten z tym, ten modified, to będzie blokować. On nawet tu nie wchodzi w ogóle. To o czym tu mowa? No to dobra, chyba tak będzie. Mi się to podoba. Bardziej niż przedtem, mi się wydaje nawet. Więc dobra, to by było na tyle z tego odcinka. Widzimy się w części trzeciej. Pa, pa!